trzydziestego pierwszego sierpnia na kwidzyńskiej strzelnicy zorganizowałem wraz z moimi znajomymi z naszej ekipy, tak zwanej Never Give Up Family, Familia Graffiti Jam, pierwszą edycję. Jest to festiwal graffiti, który właśnie ma miejsce dzisiejszego dnia w tak piękną pogodę na naszej kwidzyńskiej strzelnicy. Aktualnie na strzelnicy znajduje się ponad siedemdziesięciu malujących. Nazjeżdżali się z przeróżnych zakątków Polski, jest to między innymi Konin, Grodzisk Wielkopolski, przyje-, przyjechali nawet chłopaki z Wrocławia, Poznań, więc naprawdę można by powiedzieć, że każdy zakątek Polski. Co jest celem naszego spotkania? Festiwal, spotkanie innych artystów, klimat, przede wszystkim klimat i, i możliwość poznania e, innych artystów. Artyści tak naprawdę znają się między sobą, ale głównie znają się za pomocą swoich obrazków. Nie wszyscy się znają między sobą personalnie. E, to jest też okazja do poznania się właśnie tak między sobą, do wymiany zdań, do sprawdzenia swoich poglądów, do umówienia się na kolejne wspólne malowanie. Graffiti jest formą wyrażenia własnych emocji na ścianie, e, których, no tak jak e, to każdy człowiek ma hobby, e, takim hobby ro-, może być również graffiti. E, można wy-, wyrażać własne emocje na ścianie poprzez namalowanie własnego rysunku, własnego pseudonimu, e, portretów ludzi, zwierząt. No, można robić naprawdę przeróżne rzeczy różnymi technikami e, malowania. O czym jest graffiti? Graffiti może być o wszystkim. Poprzez graffiti możemy wyrazić wszystko. Możemy wyrazić miłość, złość, nienawiść, dobro, zło. E, tak naprawdę graffiti Mm, jakby to ująć? Nie, nie wiem, czy można określić to jak, jakby jak, jako jednym celem. Każdy graficiarz, e, dla każdego graficiarza graffiti jest czym, jest czym innym. Dla jednego graficiarza graffiti to jest malowanie na pociągach, e, dla drugiego graficiarza e, graffiti to jest e, wykonanie mu- muralu na powierzchni dziesięciopiętrowego bloku. Więc tak naprawdę no, graffiti może się wyrażać poprzez różne formy. Formy estetyczne, prace, obrazy, e, zamówienia, zlecenia. E, jest bardzo wiele rzeczy, które, które teraz e, zaczęły się robić coraz bardziej popularne. Ludzie zamawiają u graficiarzy pomalowania, wykonania specjalnej grafiki na samochodzie, e, obrandowania swojego sklepu, zaprojektowania e, logów, e, loga, plakatów. Więc graficiarz tak naprawdę jest, można by tak nazwać go artystą. To jest, art, to jest artyzm na swój, na swój sposób. To, to jest najbardziej też znane powiedzenie, nie należy wrzucać wszystkich do jednego wora, bo, ponieważ pisanie swojego ulubionego klubu czy swoich doświadczeń miłosnych oraz, nie wiem, wyzwisk na ścianach, to nie jest graffiti, to nie jest sztuka, to, to nie jest osoba, która zalicza się do popkultury graffiti. To jest po prostu zwykły wandal, ale przez to, że graficiarz maluje tak samo farbą sprayu, że tak jak wcześniej wspomniałem, dla jednego graficiarza to jest graffiti na pociągu, czyli to też nie jest do końca legalną, legalnym przedsięwzięciem, a tak jak mówię, każdy graficiarz ma swoje indywidualne podejście. E, dlatego to jest jednak inna trochę e, strefa niż ten wandalizm. Każdy graficiarz e, sam obiera sobie swój tok graffiti. Jeden woli malować na nielegalu, drugi woli przyjechać legalnie. Ale z racji tego, że graffiti jeszcze nie jest u nas w Polsce taką dość mocno rozpoznawalną sztuką i nie jest jeszcze aż tak mocno akceptowalne, tak dla każdego graficiarza naprawdę fajnym, fajną rzeczą jest właśnie takie wydarzenie, jak, jakie mamy dzisiaj w Kwidzynie. Przyjechać, poznać inną osobę, pomalować razem na spokojnie, na legalu. Bo nawet jeżeli on lubi malować na nielegalu, no to każdy jednak potrzebuje trochę odpoczynku i spokoju.
Największe wyzwanie albo marzenie graficiarza. To jest e, takie, takie pytania już e, trzeba by było kierować do każdego graficiarza indywidualnie, bo e, każdy graficiarz stawia sobie inne cele. Jeden graficiarz chce e, pomalować jakąś kolejkę, drugi ma e, w planie e, zro- zrobienie muralu, trzeci koniecznie chciałby pomalować e, jedną ścianę, którą kiedyś zobaczył i po prostu to jest jego marzenie. Także każdy graficiarz ma swój prywatny cel. E, Każdemu graficiarzowi zależy na tym, żeby to dzieło tak naprawdę pozostawało jak najdłużej. E, No, nie mamy takiego, można by powiedzieć, okresu, e, którym on musi być ileś czasu pozostać bez zmian. Po prostu każdy graficiarz ma nadzieję, że jak raz coś namaluje, to to będzie jak najdłużej.